Wersował samochód tutaj. E, dlaczego? E,
Przede wszystkim zbulwersowały mnie te naklejki na jego tyle. Z jednej strony Polska walcząca, a z drugiej strony oddział, który nie do końca po polskiej stronie.
e, tak. E, chodzi panu o Narodowe Siły Zbrojne, tak? E, dla, jesteśmy na demonstracji KOD-u. Proszę nam powiedzieć, dlaczego pan uważa, że Narodowe Siły Zbrojne były e, czymś bardzo złym?
Ja wiem, czy złym po prostu, tak, tak po prostu z, z tego, co słyszałem od swoich przodków, że, że nie zawsze stawały po dobrej stronie. O, w historii.
A można się dowiedzieć, e, co przodkowie robili w czasie e, m, właśnie w okresie po drugiej wojnie światowej? Pod koniec lat e, czterdziestych?
Na przykład tak, stryj mojej matki zginął w Katyniu.
Mhm.
Jego syn z niewykonanym wyrokiem śmierci dwadzieścia pięć lat siedział we Wronkach.
Mhm. E, I uważa pan, e, z, e, mając takich e, wspaniałych przodków, że Narodowe Siły Zbrojne były czymś złym?
No może nie, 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 może złe to za duże słowo, ale poza tym zbulwersowało mnie, wracając do głównego tematu, zachowanie tego pana, że mimo jasnej informacji, że tu się nie parkuje, bo jest teren zajęty przez...
Tak? A... Aha. Pan złamał, złamał, złamał przepisy, przekroczył czerwony sznurek.
przez...
A może powie pan nam, e, dlaczego e, demonstracje KOD-u, inne demonstracje nie są otoczone czerwonym sznurkiem, a ta demonstracja jest otoczona czerwonym kątem?
Ja myślę, że ta, ten czerwony sznurek pojawił się dlatego, żeby tutaj było miejsce dla ludzi, a nie do, do parkowania samochodami.
Aha.
W czasie, kiedy jest to ten, ten teren zajęty na, na potrzeby.
E, I nie, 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 ale, ale nie ma, nie ma, nie ma za to żadnego podtekstu symbolicznego.
Nie.
Dobrze, to dziękuję panu.